Droga lub drogi Wago. Dzień dobry lub dobry wieczór. Witam Cię na moim kanale. Dzisiaj robimy sobie takie eksperymentalne czytanie, bo aż na osiem dni mam dla Was aż osiem kart. I kiedy ja to nagrywam, jesteśmy w, na parę dni przed ostatnią kwadrą Księżyca. Nagrywam to w sobotę późnym wieczorem, właściwie w nocy, jeszcze w sobotę, bliżej niedzieli. I karty są od niedzieli. Jeśli Cię interesuje dokładna data, to w opisie pod filmem, a jeśli trafisz tutaj w innym terminie, no to wtedy liczysz sobie osiem dni, mogą Ci się tylko nie zgodzić te dni tygodnia, o których będę mówić. Będzie osiem kart na osiem kolejnych dni. No to co, próbujemy? Dobra, co tam dla Was wagi? U mnie będzie na niedzielę, na poniedziałek, wtorek, a za chwilkę Wam opowiem, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Uuu. No wagi. Pierwsza rzecz. Jeśli coś, co za chwilę powiem, nie pasuje w ogóle do Waszej sytuacji życiowej, to puszczamy to, idziemy dalej, ewentualnie szukamy swojego filmu ze znakiem ascendentu albo ewentualnie znak księżycowy, tam gdzie był księżyc, jak się urodziliście. Ja jeszcze sobie sprawdzam Wenus, gdzie była, jak ja się urodziłam, ale sprawdzenie swojego znaku głównego, niektórzy twierdzą, że słoneczny to nie jest główny, tylko ascendent, czyli tych dwóch, słońce i ascendent, jest kluczowe. Niedziela. Zobaczcie, tu są kije, tu są miecze. <laughs> Strasznie dużo się może dziać przez te najbliższe osiem dni u niektórych wag, ale spróbuję Wam szybciutko opowiedzieć. W pięciu buławach yy, widzicie, jest zamieszanie w tej karcie. Ktoś w niedzielę się z kimś bije albo przeciwko komuś się bije. Możesz mieć zamieszanie w głowie, możesz potrzebować sobie uporządkować w głowie jakieś tematy. Możesz się na przykład próbować pokłócić ze swoją osobą bez powodu, co jest zupełnie bez sensu, ale czasami jak mamy kogoś pod ręką, kto się nawinie, a najbliższa osoba się do tego idealnie nadaje, prawda? Więc jest przestroga, żeby tego nie robić. No chyba że bardzo potrzebujecie oboje. Poniedziałek. Następuje wyciszenie. W pustelniku jakaś waga cofa się dwa kroczki wstecz, może po tym burzliwej niedzieli i yy, obmyśla coś, zanim pójdzie dalej z jakimś tematem. Czyli wcale nie tak bojowo wchodzi w tydzień. Wtorek.
Jakaś waga może mieć lekką infekcję, ale niekoniecznie. W czwórce mieczy odpoczywamy, może więcej się wysypiamy, może potrzebujemy sobie przez sen ułożyć, że tak powiem, te myśli swoje nieuczesane, jak to pięknie Lec określił. Stanisław Jerzy Lec, jeśli dobrze pamiętam. Nawet jeśli wiecie, to nie chodzi o to, że ktoś sobie leży cały dzień, bo pewnie większość z nas jest w pracy, ale po prostu potrzebujesz może trochę więcej wypoczynku. Środa. No i w środę, jeśli jakaś waga ma taką sytuację, że jest sam, sama, to może do Was zmierzać miłość, ale to tutaj uważajcie, jeśli to jest tak zwany wracacz albo wracaczka, to się sześć razy przyjrzyjcie, tak jak wiecie, monecie podarowanej z każdej strony, pod każdym kątem, czy na pewno brać, bo jeśli ktoś wraca i drugi raz jest bez pomysłu, chce do waszego życia wejść w pełnej krasie, nawet jeśli piękną sukienkę nosi albo jest pięknym rycerzem, to się naprawdę dwa razy zastanówcie, a na niebie mamy teraz retrogradację Wenus, która sprzyja właśnie takim powrotom. A jeśli jesteście w szczęśliwym związku, czego wszystkim nam życzę, to może być od nowa uczucia. Ktoś komuś ten kielich miłości ofiarowuje. Ale też może być jakaś umowa zawarta, zupełnie abstrahując od świata emocji. Gdzie powiedział, który w środę. Ciekawe, ktoś może jakąś umowę podpisywać. Wygląda na to, że korzystną. Oczywiście czytamy nawet drobny druczek. Czwartek. Ktoś może potrzebować psychoterapii albo jest potwornie przemęczony. To może, ale nie musi pasować do Ciebie albo do kogoś, kto jest Ci szczególnie bliski. Drugie znaczenie tej karty, wyjazd na wakacje. No bo ta dziewczyna się przeprawia łodzią przez wodę. Pewnie nie statkiem, bardziej samolotem albo samochodem, ale może się tutaj e, kroić jakieś wadze wyjazd. Może się po prostu już przygotowujesz do wyjazdu, bo rzadko w czwartek wyjeżdżamy na weekend, ale może, może. Piątek. Mamy drugi raz podpisywanie jakiejś umowy. Też w tej karcie może być albo miłość, albo żniwa jakieś, albo umowy, albo ktoś się zaręcza, albo ktoś się hajta, albo ktoś ma jakieś plony, zbiory, albo ktoś podpisuje umowę. Więc może jakaś waga podpisywać jakieś umowy w tym tygodniu. Super. Sobota. Arcykapłanka. Hmm, widzicie chłód tej szaty? To może być jakieś, jakaś oziębłość emocjonalna twoja albo twojej osoby. W tej arcykapłance Możemy chcieć się bardziej też koncentrować na naszym życiu duchowym, nie naszym, naszej cielesności. Gorzej, jeśli jeden z partnerów, że tak powiem, nie wyraża chęci. W skrajnych przypadkach to może oznaczać yy, albo przejściowe, albo jakieś takie już bardziej chorobową impotencję. Tak się niestety o tej karcie też czasami mówi, ale to może być taka jedna, jeden partner albo partnerka wagi, że ma jakąś blokadę. Czasami są to blokady umysłu, czasem to jest przewlekły stres, mm, jakaś trudniejszy moment w życiu prywatnie czy zawodowo, a czasem to są sprawy takie, z którymi po prostu się idzie do lekarza i pewnie szuka się rozwiązania. Natomiast w niedzielę jakaś waga jest w energii karty śmierci, która jest taką kartą, którą tak samo jak tej psychoterapii, czy tej śmierci, czy jeszcze paru innych takich kart, no zazwyczaj się boimy. Natomiast śmierć oznacza pewną bardzo głęboką transformację. Yy, oczywiście wszyscy się umiera, wszyscy się rodzimy i później umieramy, natomiast ta śmierć upersonifikowana w zbroi rycerza jest na białym koniu, zwróćcie uwagę, na tym cmentarzu. I są takie piękne, gdzieniegdzie niebieściuchne krople wody, a woda to nadzieja na nowe, na odrodzenie, na nowe życie, na jakąś dużą zmianę. U jakiejś wagi może się kroić jakaś bardzo duża, taka bardzo zmieniająca wiele w życiu zmiana w życiu. Zmiana w życiu, no masło maślane mi wyszło, ale jest późno, wybaczcie. Drogi Wagusiu, droga Wagusiu, życzę Wam bardzo pozytywnych ośmiu najbliższych dni, z, ze stabilnymi emocjami, z fajnymi, korzystnymi umowami, jeśli takie macie, z odpowiednim zapasem czasu na przemyślenia, z dobrym połączeniem z partnerem, z fajnymi transformacjami, jeśli przez takie rzeczy przechodzicie. Nie wiem, kiedy następnym razem będę mogła zrobić dla Was takie czytanie, bo zrobienie takiego czytania dla każdego znaku zodiaku zajmuje sporo czasu, ale nie, nie to, że się tutaj wyżalam, bo chciałam dla Was to czytanie zrobić. Się cieszę, że mogłam. Teraz zmierzam, mam nadzieję, że na zasłużone wakacje, z których być może coś się uda nagrać, może na łonie natury, więc trzymajcie się ciepło i do usłyszenia na kolejnych czytaniach.